Po raz kolejny Bank Żywności SOS organizuje świąteczną zbiórkę żywności. Akcja ta stanowi uzupełnienie całorocznej regularnej pomocy najbardziej potrzebującym. 29, 30 listopada oraz 1 grudnia w 32 hipermarketach stolicy i 148 sklepach na Mazowszu będą dyżurować wolontariusze banku. Będą oczekiwać przy oznakowanych koszach na dary w postaci produktów żywnościowych, które można ofiarować przy okazji dokonywania zakupów. Na placu Grzybowskim w środę 27 listopada uroczyście zapalono pierwszą świecę w dziewięcioramiennym chanukowym świeczniku. Codziennie przez 8 dni zgodnie z rytuałem będzie tych zapalonych świec przybywać. Wszystkie odpala się od tej dziewiątej. Chanuka to żydowskie święto uznawane za jedno z najbardziej wesołych, czas rozjaśniania mroku. Śpiewa się wtedy również specjalne chanukowe pieśni. Fundacja Wszystkie Mazurki Świata zaprosiła do Muzeum Etnograficznego na festiwal Jesienne Mazurki 2013. Podczas festiwalu odbyło się wiele warsztatów tanecznych. My gościliśmy na warsztatach tańca estońskiego prowadzonych przez Sille Kapper wraz z członkami Folklore Society Leigarid z Estonii. Tańce estońskie cieszyły się ogromnym powodzeniem. Klub Sportowy Niepełnosprawnych Start zorganizował 20. już turniej o Puchar Polski w koszykówce na wózkach. W hali Białołęckiego Ośrodka Sportu rozegrano jubileuszowe zmagania. Bez wątpienia faworytami byli zawodnicy KSN Start Warszawa, tu w pomarańczowych koszulkach. Ostatnio zakwalifikowali się do finału Mistrzostw Polski. Znakomite techniczne opanowanie tej dyscypliny sprawia, że akcje zakończone wspaniałymi rzutami wydają się takie łatwe i proste. Faworyci zwyciężyli w turnieju. Klub Sportowy Niepełnosprawnych Start Warszawa zdobył Puchar Polski.
Niespodziewanie mama Shikara i młody Byś zaprosili wszystkich na parapetówkę. W warszawskim zoo można było obejrzeć dobudowaną część pawilonu nosorożców, do którego wkrótce wprowadzi się rodzina. No, może jeszcze nie ma wszystkich mebli. Imprezę uświetnił poczęstunek. Tym razem goście przygotowali coś dla gospodarzy, którzy, nie ukrywajmy, byli z tego bardzo zadowoleni. A może przejęlibyśmy ten sposób goszczenia się od państwa nosorożców?
www.um.warszawa.pl.